Siemanko, witam was na kanale MMAROCKS.pl, Artur Wilanowski, a ze mną Arab, siemanko.
Siemanko, cześć.
No i co, na samym początku chciałem cię podpytać odnośnie konferencji i co ty tutaj robisz tak naprawdę?
Ludwiczek tańczy z najlepszą polską dziennikarką, ale jaja. Słuchaj, no spoko. Siemanko. Spoko.
Kiedy będziemy mogli cię zobaczyć tak naprawdę w oktagonie?
Nie wiem.
Znajdzie się dla ciebie ten przeciwnik jakiś?
Nie, no to na pewno się znajdzie, wiesz, na pewno, na pewno. To znaczy inaczej. Trochę wiem, trochę nie wiem. Nie wiem, czy mogę powiedzieć, więc nie powiem.
Ale jak rozumiem, znajdujemy się na Fame MMA, czyli bardzo możliwe, że tutaj, tak?
Ale to ja dzisiaj tu nie byłem oficjalnie zaproszony, tylko koledzy mi powiedzieli, że ty, jest dzisiaj konferencja, jedziemy.
No daleko chyba nie miałeś.
A ja daleko nie miałem, tak, miałem, no nie wiem, z 3 kilometry. No i się przyjechaliśmy tu od tak.
Dobra, to opowiedz, jak tam bycie youtuberem, bo chyba dosyć nieźle ci to wychodzi i w dosyć szybkim tempie zrobiłeś dobre wyświetlenia i dobre subskrypcje.
No. Tak, bardzo się z tego cieszę, dlatego że nagrywanie takich vloczków przychodzi mi z luzu. To nie jest jakieś założenie, które muszę spełnić, tylko ja sobie biorę, gadam sobie nawet sam albo z kolegami, to jeszcze śmieszniej do tej kamery. Wiesz, i w parę minut właściwie nagrywania, bo to potem jeszcze ja sam na iMovie, wiesz, montuję. <laughs> To no to wiesz, no, tak w parę godzin jest odcinek. Uuu. Więc jest spoko, no ja sobie sam to montuję, cieszy mnie to przede wszystkim, wiesz, ja się lubię sam z siebie śmiać, widzę, jakie głupoty robię, podbród mi wyjdzie, <laughs> wiesz, tu się drę czy coś, nie, spoko, spoko, spoko.
Czyli można powiedzieć, że zajaweczka jest.
Tak, tak, tak.
Dobra.
Jest dobrze, dobrze robię.
Odnośnie tego Szuliego, już sobie coś tam wyjaśniliście, czy jeszcze coś tam do powiedzenia masz?
Nie, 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 na dzień dzisiejszy nie mamy o czym rozmawiać.
Czyli co, jest jakaś szansa właśnie, żeby was zobaczyć może w pojedynku?
To musisz na przykład pana Krzysia Rozpary zapytać.
Dobra, dobra, spróbujemy, spróbujemy. W takim razie, co byś powiedział odnośnie tego, co się działo ostatnio w internecie? Nie wiem, czy ty to śledzisz, czy totalnie nie?
Nie, znaczy myślę, że nie wiem, o czym mówić, dlatego że byłem ostatnio, jak to się mówi, że jak się dużo pracuje, to się jest zarobionym.
Tak jest.
A widzisz, że mi się zawsze kojarzyło, że jak ktoś mówi, że jest zarobiony, oznacza, że ma zarobku dużo, nie? <laughs> Więc ja tak, zarobku jeszcze niestety nie mam, ale jestem zarobiony, wiesz, o co chodzi. W chuj pracuję ostatnio, Widzisz, łażę w spranej bluzie, bo ją lubię, ale no, ja w każdym razie bardzo dużo pracuję, tak, ostatnio.
Czyli można się spodziewać od ciebie jakiejś płytki w niedalekim czasie?
Tak.
Jakaś tematyka mógłbyś przybliżyć, tak wiesz, ziarenko dosłownie.
O nie, pewnie, no ja powiem, o tematyka, ona wam nawet powiem, jak się będzie nazywała płyta.
No to pewnie.
Płyta się będzie nazywała Genialny Żółw, ja nie wiem, czy to oglądałeś Dragon Balla.
Oglądałem Dragon Balla.
No, więc płyta będzie właśnie... Kawałki, które nie są stricte o Dragon Ballu, są wykonywane na handpanie. To jest taki blaszany instrument perkusyjny, taki wiesz, jakby do medytacji, piękne dźwięki.
Aha.
Na jego podstawie z muzyką elektroniczną zrobiłem parę kawałków, a kawałki, które nie są na jego jakby podstawie, są po prostu o Dragon Ballu, więc wszystko mi się zgrało w całość, że to musi być płyta Genialny Żółw.
A skąd w ogóle ta zajaweczka na te metalowe właśnie, te instrumenty, o których ja nie mam zielonego pojęcia? Czy to jakoś przypadkiem dosłownie wpadło do ciebie, czy wiesz, czy ktoś ci podsunął jednak coś takiego?
Wiesz co, nie wiem. Nie wiem, chyba przypadków nie ma, no samo mi nie wpadło z nieba, gdzieś tam zauważyłem, pojechałem sobie do Krakowa, pozdrawiam Jubi Drummer, właśnie on, dzięki niemu udało mi się kupić ten instrument. Instrument jest nastrojony w 432 Hz, na 432 Hz, czyli to jest taka, wiesz, częstotliwość, która ma działać łagodząco, bo to jest taka częstotliwość natury, bo o ile to jest prawda, a nie jakaś teoria spiskowa, to wszystkie, wiesz, głośniki, radio, telewizja, wszystko jest przestrojone o parę herców na 440 herców, po to, żeby na dłuższą metę rozstrajać cię i denerwować.
Aha, okej.
A to jest właśnie w naturalnych, wiesz, takich łagodzących, błogich hercach nastrojone, przez co też, no, nie było najtańszym instrumentem, ale jestem bardzo zadowolony, bo wystarczy sobie chwilę popykać i naprawdę łagodzi obyczaje.
Dobra, to powiedz, czy tobie jest bliska właśnie medytacja i tym podobne rzeczy z nią związane?
Inaczej, chciałbym. Nie umiem medytować, chciałbym.
A na przykład, nie wiem, forma jakiejś czytania książki, powiedzmy, czy coś takiego, czy uważasz, że
O was, Shelly się spruje do mnie. Zaraz idę tam zagadać.
będzie prótka?
No nie wiem, patrzy się teraz, o, nie patrzy się, ale <laughs> zaraz idę pewnie.
<laughs> No dobra, nie męczę cię, leć tam do niego albo nie.
No.
I życzę waleczki niedługo, mam nadzieję.
No zobaczymy, zobaczymy. Wiesz, nie będzie to nie będzie, nie mam ciśnienia, mam co robić.
Na sam koniec jeszcze, kiedy będzie płytka, jakbyś mógł powiedzieć tak mniej więcej?
Aha, niedługo, mam zamiar niedługo, zależy też, wiesz. Chciałbym niedługo puścić preorder. Na płytę jeszcze trzeba będzie chwilkę poczekać, ale już właściwie w 80% jest ona zrealizowana, więc jeśli już będę miał do zrobienia tylko teledyski, a już szata jakby muzyczna będzie zamknięta, to puszczam preorder i lecimy. I naprawdę, no ja sam z siebie jestem z tego albumu bardzo zadowolony. Wiesz, nie pisałem nic przez pół roku, byłem jakby zamknięty artystycznie, a teraz po pół roku teoretycznie nietrenowania w tym pisaniu zaliczam progres i jestem z siebie zadowolony, wiesz, super jest.
Dobra, to ostatnie pytanie. W sumie odbiegające trochę kompletnie od tematyki, ale znajdujemy się w Łodzi, ty już jakąś część swojego życia spędziłeś w tym mieście. Jakbyś mógł powiedzieć, co jest w tym mieście najpiękniejsze?
Akurat z mojej perspektywy moi znajomi, tak.
A Łódź sama w sobie, wiesz, ma coś pozytywnego, bo jednak jest jakaś, powiedzmy, nagonka na to, że Łódź jest, no niestety, troszkę brzydkim miastem.
Nie no, wiesz, to Łódź może nie jest jakaś kolorowa jak załóżmy Toruń, czy zielona jak Bieszczady. <laughs> Jest raczej szara i zimna, ale ja mam bardzo fajnych ludzi wokół, więc jakby to oni robią tą atmosferę dla mnie.
Jasne. Dzięki wielkie.
Dzięki.
Piąteczka. Piąteczka.
Pozdrawiam.